Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Far Cry 6. Tak więc stwierdziłam, że w pierwszej kolejności fajnie byłoby najpierw tutaj zająć się tym jarańską kontrabandą. Tutaj mamy, jest to w sumie najbliższy cel do pokonania, jaki tutaj mamy na mapie. Następnie wypadałoby się tutaj zająć tą baterią i w następnej kolejności też udać się tutaj do tych dwóch miejsc, chociaż tutaj mamy rangę 4, co nie? Do tamtych dwóch miejsc, żeby wykonać nasze zadanko. Może dlatego też zacznijmy od przywołania naszego wozu.
Need some wheels.
Jest i on. A na dobrą sprawę przecież mogłam tam podejść, co nie? Dobra, dobra, widzę.
Don't fuck with the city, it's just how I like it. Appreciate it.
Co tu tyle tych ziomeczków lata? Tak więc my musimy się tutaj praktycznie prosto kierować. Oj kurde. Mam nie zabijać cywili, a oni tutaj sami mi włażą pod koła, więc no to nie jest moja wina. Rozwalił mi brykę. Noż, co za... I jak ja mam teraz jeździć z takimi dziurami? Konik! Zabiłam konika! No nic, w takim <laughs> razie... Tutaj wszystko pod koła wlatuje. Ja nie wiem, kto to tak wymyślił. Konik! Yeah. No to już Lourdes po prawku. Po prawku. Dobra, luknijmy sobie. Dobra, mieliśmy tutaj skręcić w prawo. Niestety jeszcze raz chyba będę musiała przejechać po tym koniu. Najgorzej. Dobra, jedziemy. To bo można jeszcze do góry w ogóle podjechać. O ciebie mogę rozjechać, bo ty jesteś zły. I teraz tutaj mamy tę bazę. Mam nadzieję, że ja dam radę tutaj z nimi.
Bo rozumiem, że tutaj jeśli chodzi o kwestię... A, możemy naprawiać też. A nie, napełniłam amunicję i możemy też naprawić. No i spoko. Ale ja bym chciała tutaj moją broń. Co mnie tu kurde znowu... Noż ty wściekły szczurze, no znowu mnie tu kurde gryzie. Ej, tego jest więcej. Ja cię. No żeż... Co tu się dzieje? Dobra, czekajcie, bo tutaj kurczę się złe rzeczy zaczęły dziać. Mnie ostro przyatakowali. Dobra. Okej. Nie spodziewałam się, że mnie tak tutaj dziabną od razu, będąc 200 metrów od tej bazy, ale wychodzi na to, że kurczę. Nice. Jeszcze ktoś ma coś do powiedzenia, bo mało tu kurczę nie umarłam przed chwilą. No ale nic. Poradziliśmy sobie. Czy mi się wydaje, czy jakoś tak kurczę zaczęła nam postać troszkę przymulać? Jeśli chodzi o kwestię chodzenia. Będę ukrywać, że chciałabym sobie zobaczyć z góry w pierwszej kolejności te lokacje. Kurde, to jest potężny fort. Nie wiem, czy się... Nie. Ej, co to za piesek? Czy się tutaj jakoś za bardzo nie szarpnęłam z tą lokacją? Okej.
Patrzcie, a tutaj jest taki...
Guapo, now.
Kurde, nie sięgam. Bardzo nie sięgam. Wiecie, co ja bym chciała?
Attack. Take this! Get him.
Nice. O kurde, jeszcze żyje. Dobra. Okej. Łapo! Okej. Dobra, bo tu się trochę jaramy. Powiem wam, że mega lubię tę broń. Bardzo mi przypadła do gustu, jak mam być szczera. Łapo, no weź, że ocknij, kurczę, no. Co z ciebie za pomocnik, jak ty non-stop tutaj wymagasz jakiejś pomocy.
Put that weapon away, Singao.
Siemka. Jak tutaj się dostać? Wszystko pozamykane. A jak tak można? Ktoś mnie tam widzi, a ja kogoś nie widzę. Się jakieś alarmioszki odpaliły. Bardzo niedobrze, widzę snajpera. Dobra, chodźmy na górę. W sensie dalej tutaj się odsuńmy. Piesku, a ty co tam? O kurde, co to za kozice? Dobra, czy z ciebie też mam mięsko? Nie, nic z ciebie nie mam. A gdzie ten mój wilczek? No jeszcze się kurde zapaliłam, no. Dobra, oblukajmy sobie te lokacje. Łapo, kurczę. Dobra, bo tutaj pancia się skupia.
Go, Guapo.
Dobra, rozwalmy ich. Gdzie mnie tu granatem, kurde? Masz maczetą. Kurde, no pół dżungli mi spalą, no. Skurczę, więcej posiłków niż... Muszę tego snajpera wyeliminować, Pachita.
I see you, sniper.
Wiecie co ja bym chciała? Zmienić sobie jedną z broni z ekwipunku. Nie, w arsenale. Bo chciałabym tą moją snajperkę. Może nie karabin. Karabin wyborowy. Zobaczmy, czy to ten. Patrzcie, kurczę. Ależ to siwo. Ale go zmiotę. No, tylko wyjdź, cwaniaczku. No dajesz. Ostatnie. Kurde, co mnie tutaj? Bo mi tu... Kurde, no, ostatnie muśnięcie zostało. Dobra, zmieńmy sobie na karabinek. I idziemy na tę lokację, bo kurczę tutaj... Jak ja mam na nich czekać, to jajko zniosę. Siema. <laughs> Aż kurde ślepa. A, dobre. Tak to można, nie powiem.
Chata pusta. Tutaj przejścia nie ma. Gdzie jesteście, cwaniaczki? Tu cię mam. Ktoś jeszcze? Muszę wam powiedzieć, że te forty to takie dosyć mocno... Gdzieś tu ktoś jest. Poważnie oni tam są, kurde, na zewnątrz. Zapraszam do środka. Tutaj zabawa się toczy. Dobra, kamera rozwalona. Zapraszamy. Mamy tu coś ciekawego, czy niekoniecznie? Powiem wam, że... Okej. Chciałabym to przejąć, nie powiem. Ej, co to kurde tutaj? Czajcie motyw? Ale sztos! Kurde, jaka baza! Zablokowane poważnie? Ej, nie wierzę w to. Jak się tutaj mogę dostać? Chcę tam wejść, kurczę. Czy mam jakiś... Mam granat. Kurde. To był sztos. Naprawdę, to był sztos. Jaram się. Podoba mi się naprawdę potężnie ta gierka, nie? Weźmy to. Sztosiwo. Jakiś gadżecik wskoczył. Wszystko mam? Wszystko. Jest to jakaś łódka w ogóle? Mogłabym stąd nawet wypłynąć, więc konkretnie.
Ktoś jakby mnie tutaj gdzieś widział, więc mam wrażenie, że gdzieś tutaj ktoś może być. No dawaj na dół, jeżeli chcesz ze mną pogadać. Co, oni są jacyś kurczę upośledzeni? Kompletnie jakby przechodzą obok mnie, co po niektórzy i tak jakby mnie nie widzieli, więc trochę dziwne. Ej, co jest? Kurde, ale na niego zużyłam amunicji. Weźmy się, podleczmy trochę. Ciekawi mnie bardziej, jak tutaj mogę przejąć tę bazę. Zostaw niunię. Zobaczcie, na mapie mi się tutaj jakby wyświetla. Tutaj nie, ale tutaj gdzieś coś jeszcze było fajnego do znalezienia. Tu coś jest. Jakieś materiały. Zostaw niunię. Piesek. No i co? Jak mogę sobie przejąć, kurczę, tę bazę? To mnie zastanawia. Praktycznie zrobiłam tu wszystko, ale wychodzi na to, jakbym jej przejąć bardziej nie mogła. Interesujące co najmniej.
Przejdę ją sobie z ciekawości jeszcze. O, patrzcie, tu kurczę, nie zaglądałam z tej strony. Ale mają prycze. O, tu wygląda jak jakiś gabinet lekarski. Weźmy oczywiście leki, to się przyda. Ty żyjesz tutaj? Chyba niekoniecznie. Tu mamy wszystko. Lokacja wygląda na zdobytą. Ktoś się tu śmieje i to nieźle. Co ciekawe. Ciekawy motyw jest z tym, że faktycznie możemy sobie tutaj praktycznie wszystko rozwalać.
Oye, find out what that was. There you are!
Kurde no. Skąd oni się biorą? Pytanie za 100 punktów. Jeszcze tu ktoś jest, bo wyświetla się na czerwono, więc oni tutaj... Co, ja ich mogę tak w nieskończoność, kurde, zabijać? Ciekawy motyw. Muszę ogarnąć, jak się... O, mogę się po tych pnączach tutaj też poruszać, co ciekawe. A, patrzcie, kurczę, czyli możemy tutaj sobie nawet całe to okrążyć. No i co mi to dało? Czy tu coś możemy jeszcze splądrować? Patrzcie, tu mamy trochę złomu. Jeszcze nie pływałam w tej grze. Poza oczywiście tym początkiem, nie? Jak tak poruszaliśmy się jako pasażerowie na łodzi. Ale ciekawe, czy będziemy mogli mieć też swoją łódkę. Tutaj ewidentnie można wypłynąć z tej lokacji, tak jak się tam poruszaliśmy.
O nie! Tylko nie wy! Wściekłe, przeklęte mięso mangusty. Hejka. No, koniku, ty możesz sobie iść. Ciebie nie chciałam tutaj. Piesek! O nie! Nic nie widzę! Chodzi na to, że chyba nie mogę ich tu pokonać. Trochę szkoda. Nie no, bez sensu, kurczę. Pokonałam wszystkich, teraz na nowo oni się tutaj, kurczę, przemieścili. Więc mega to jest słabe, jak mam być szczera. No nic, wsiadamy i jedziemy dalej. Bo jeśli my tak mamy się tutaj bawić, no to to się troszkę mija z celem. Ciekawe jest to, kiedy możemy sobie przejmować całe lokacje, a kiedy nie do końca. Zatem naszym kolejnym zadankiem i celem będzie ta bateria przeciwlotnicza. Jest to zastrzeżona przestrzeń powietrzna nad Jarą, wysadź je, żeby otworzyć niebo. Ale tym zajmiemy się już w następnym odcinku i tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!